Trzeci mecz z drużyną z czołówki, trzecia kuriozalna bramka na 1-0. Uważam, że świetnie w ten mecz weszliśmy. Wbrew pozorom do przerwy przegrywaliśmy 2-1, a wydaje mi się, że w tej części stworzyliśmy sobie więcej sytuacji niż gospodarze. Nie udało się wykorzystać żadnej z nich przy 0-0. Później przy 1-0, przy 2-0 dobrze strzeliliśmy bramkę kontaktową. Mamy 2-1, wychodzimy na 3-2. W tym momencie nie ukrywam, że dwie rzeczy zagrały. Na pewno zbyt mocno się cofnęliśmy i za szybko tą bramkę straciliśmy. Nie wiem, czemu tak to wyglądało. Natomiast druga sprawa, nie ma co ukrywać, że to nie jest tłumaczenie, że przyjechaliśmy bez kilku zawodników, natomiast problem był później z tymi zmianami. Myślę, że gdyby na boisko został Van, można było tą piłkę dłużej utrzymać, a tak zrobił się problem i ta piłka zaczęła troszeczkę wracać w nasze pole karne. W efekcie czego przegraliśmy. To czy zasłużenie, czy niezasłużenie, to nie ma znaczenia. Pewnie po raz kolejny będziemy pochwaleni za mecz z drużyną z czołówki. Marne to dla nas pocieszenie, bo tego meczu mimo wszystko uważam, że nie powinniśmy przegrać. Wydaje mi się, że z tych wszystkich spotkań z Rowem, nawet tym zremisowanym, gdzie graliśmy w 10, gdzie ROW grał w 10 w Głogowie, to tu chyba dzisiaj byliśmy najbliżej wygranej. Nie będę oceniał pracy sędziów, bo to dwie strony miały zastrzeżenia, natomiast uważam, że kluczowym momentem było, to jest z mojej oczywiście oceny, brak czerwonej kartki dla zawodnika gospodarzy, bo rzut karny i czerwona kartka, taka jest moja opinia. Nie wiem, to już kto inny się tą zajmie w tej sytuacji i na pewno to mogło mieć znaczenie, aczkolwiek nie będę się w ten sposób tłumaczył. Gratuluję jeszcze raz tutaj trenerowi zwycięstwa i myślę, że są blisko, blisko swojego celu.
Zaczęliśmy słabo, a prowadziliśmy 2-0. Daliśmy sobie strzelić bramkę i wiedziałem, że ta gra jest niemrawa. Nie ukrywam, że bardzo się zastanawiałem już wtedy, co w przerwie zrobić, czy dwie, czy nawet trzy zmiany, żeby tą grę poprawić, bo biłem się z myślami przez ostatnie dni, na kogo postawić. Jednak się okazuje, że dzisiaj przede wszystkim zagrał kolektyw. Dzisiaj widać, że jest to ekipa, bo każda zmiana, którą wprowadzałem, każdego zawodnika, dała jakość. Zaczął Rafał, który długo się utrzymywał przy piłce, znamy jego walory i możliwości. Natomiast bardzo ważną zmianę dał Błażej Radler. I to jest akurat profesjonalna postawa. Mógł troszkę, jak to się mówi po naszemu, mieć muchy w nosie, bo nie wyszedł w pierwszym składzie, a pokazał, że jest prawdziwym profesjonalistą i wyszedł w trochę późniejszym czasie i pomógł. O tym ciągle mówimy, musimy być zespołem i w tej końcówce Bardzo też się zastanawiałem, jak zmienić tą grę i zdecydowałem się na trzech obrońców, co znowu wypaliło. Po to mamy różne koncepcje, żeby właśnie ta gra nasza była coraz to lepsza. Natomiast powiem tak, że kluczem do wygrania dzisiejszego meczu to była bramka Jarka. Ta bramka na pewno napędziła zespół i dała bardzo dużo wiary i to był ten moment, kiedy widziałem, że jesteśmy znowu tym zespołem, który przez wiele meczów w sezonie w Rybniku i nie tylko pokazywaliśmy się z dobrej strony. Wcześniej, tak jak powiedziałem, graliśmy troszkę ospale, ale zmiennicy pokazali. No i w dobrym zespole mamy przykłady tego z górnej półki. Liderzy. Liderzy dzisiaj wygrali mi przede wszystkim ten mecz. Mam tu na myśli Kamila, który ważną bramkę strzelił. Przy tej bramce asystę miał Błażej Radler właśnie na 4-3. Mam tu na myśli Jarka, czyli ci liderzy, którzy od wielu meczów w tych trudnych momentach, może niekiedy było łatwiej, strzelali, przechylali szalę zwycięstwa na naszą stronę, to dzisiaj właśnie tych liderów potrzebowałem w tym trudnym momencie, kiedy przegrywaliśmy 3-2. I to jest wielka sprawa i widać, że w tej szatni, w tym zespole jest ogromny potencjał, bo nie jest łatwo i nie jest sztuką, może źle powiedziałem, nie jest sztuką wygrać 5-0, 3-0 i wtedy, kiedy jest lekko, łatwo i przyjemnie. Sztuką wygrać jest właśnie taki mecz jak dzisiaj, w takim momencie, kiedy bardzo tego zwycięstwa potrzebowaliśmy, w kontekście bardzo dużego, myślę, kroku w kierunku awansu do pierwszej ligi. I to jest wielka sprawa przede wszystkim liderów, szatni, zespołu, który pokazał, że potrafi właśnie w piłkę grać.